Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Lisigracz i wracamy do Need for Speed'a Most Wanted'a. Próbujemy w tym odcinku zrobić już wszystkie wyścigi dla naszego tutaj kolegi z czarnej listy, czyli Byka. Eee, więc odcinek ogólnie będzie troszkę dłużkawy, bo iż gdyż ponieważ Need for Speed stosuje metodę sztucznego wydłużania gameplayu, dodając wyścigi e, okrążeniowe na dwie minuty jedno okrążenie, ale dobra, bez narzekania przechodzimy do odcinka. Dobra, i tutaj jesteśmy na czarnej liście. Musimy tak, kamienie milowe zrobić jedno, czyli od razu sobie pojedziemy zrobić fotoradar gdzieś w losowym miejscu. Siema YouTube albo show up. What the fuck? <laughs> Eee, no i tak. Z bólem jest trochę męczenie. Na Razora mam jakiś tam patent. Będziemy go stosować. Znaczy mam fajny pomysł na malowanie. Dobra, tutaj łutu, tu, tetu, łutu, tetu i zrobię. Dobra, zrobione. Wszystkie już e, notowania cyknięte. To ja mam tylko sto tysięcy? Tak mało? A nie, to notowania. Tfu. Kasy mam od chuja już w tym etapie gry. Dobra, tutaj co się dzieje tutaj? Okrążeniówka. Dobra, walimy ją od razu. E, timer się zaczyna. Zapomniałem jaki stream dzisiaj, zawsze tak samo zaczyna. No właśnie tak kreuję. Rozgrzałem się na The Final sobie przy okazji dzienne, więc teraz mogę tutaj gawędurzyć do kamery. No i ustawiamy się w jednym rządku. Mazda Speed trzy bez koła! <laughs> Gdzie masz koło, stary? O, pojawiło się! Technologia znikają. O, dobra. To po to było to koło. Znikają. A, czyli grę crashuje mi ten. Felgi mi crashują giereczkę. Mam nadzieję, że teraz, kurwa, to nie... Te znikające koła nie są mm, kwestią tego, że Nvidia te sterowniki, o których wspomniałeś, Wolfer wydała, które psują stare gry. Oby nie. I wracamy znowu, jak tam? <laughs> Szybka reakcja, ej! Widzicie, nie musiałem ciąć tego, znaczy pauzować. Szybko w grze jesteśmy od razu. Pytanie brzmi, czy teraz Mazda znów mi co zrobi? Jakieś koło znów się będzie zbagowane. Dobra, co mamy tutaj? Dobra, auta się zmieniły. Mamy Forda G T i co to jest? Lexus? Here we go! Ruszyły maszyny! Nie, to Mitsubishi jest. Kurwa mać! Mamy w sterowniku pięć, osiem, jeden, zero. Dobra, to... O! Ziomek, co wywalił od razu w bandę. Spowalniacza czasu używaj. <laughs> O nie, Ford G T jest na moim ogonie. Czy to są zalążki tej Niki z Need for Speed Carbona? No do czynienia z taką jedną wyjebaną flagą amerykańską na prawym skrzydle. Nie, to jest K dziewięć, kurde, groźny nick, ej. Au, nie w dupę. Nie w dupę! Jakiś honor na ulicy.
Szacunek ludzi ulicy. Wiesz, co się liczy, wiesz, wiesz, co się liczy. O, tamten gościu spina zaliczył. <laughs> No, będzie łatwiej, coś widzę, że kurde... Długi weekend szkodzi kierowcom. No to jak ogólnie ciekawostka, ten odcinek jest nagrywany jedenastego listopada, Święto Niepodległości. I to z rana, więc oddajmy część... Yy, część bohaterom i zamknę mordę. Nie no, żartuję, będę siedział w ciszy. No ale warto wspomnieć, że święto i oddajemy cześć. A za nami w międzyczasie chyba Mitsubashi nas dogoniło. Więc tutaj będziemy walić lewo, prawo. Ogólnie ciekawym eventem, cześć, cześć wszystkim poległym w ten wtorkowy poranek, no właśnie, no dokładnie tak. Tak nawiązując do tego tematu jedenastego listopada, mieliśmy przyjemność zobaczyć, jak Robert Lewandowski przeciąga wajchę i na amerykańskim budynku rozbłysk-, rozbłyskują się biało-czerwone barwy. Miły gest na pewno jest od strony amerykańskich, że jednak do nas podchodzą z jakąś większą sympatią. W końcu pomagaliśmy im w wojnach secesyjnych i chyba nawet mamy pomnik Kościuszki u nich tam. Więc fajnie, że jakoś to tam szanują nas, o, respektują, bo chyba kurwa jako tako Ukraińców tam nigdy nie widziałem, żeby było kiedyś to o tym evencie związanymi z Ukraińcami. Dlaczego wspomniałem o Ukraińcach? Bo to jakoś bliżej teraz do nich i ich day, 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 day odnośnie wszystkiego. O kurwa, miałem zrobić coś. Dobra. Miałem coś istotnego zrobić. To zaraz dokończymy ten wyścig. Facebooka nie mam włączonego, cholera jasna, <laughs> to kobieta coś ode mnie chce, a ja ten, no, zdążyłem ten, rozegrać się w Finalsach i tyle nak-, nakręcam odcinek na YouTube. <laughs> Trochę, trochę olana została. Zaraz będzie trzeba to skorygować, więc zakończymy wyścig. Ja sobie zrobię szybką pauzę w nagraniu. Oni tam cały czas spinują, oni są coś nienormalni. Patrzcie, co się dzieje z tą strzałką na minimapie jedną. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Nie wiem, chyba coś się tam stało niedobrego. Aż mam ocho- ochotę przegrać ten wyścig, żeby pojechać zobaczyć, co się dzieje. Nie, chyba wróciła. W ogóle jakiś wyścig taki łatwy. Nie robią zagrożenia, oni cały czas się spinują albo coś odwalają na trasie. <laughs> O, co tak ten czaty zamilkły? Halo, piszemy coś. Pobudka, pobudka, nie śpimy. Jakaś kawa poranna, rogal. A, przy okazji ten trafik jakiś na przysmak.
No tutaj gładko. Mam ochotę też Need for Speed Pro Streeta sobie przejść. No stare Need for Speedy miały sobie to coś na pewno, nie? Hot Sheet też jest udany. Z Gabi ustalamy, jak bardzo w dupę dostaniesz. Aha. <laughs> E, w sensie co? Piszę ci prywatnie? <laughs> No zaraz zrobię, co tam chcę, żebym zrobił. Ty, ty, dojedziemy do tego, zobaczymy. Zobaczymy, co się tam odpierdala na trasie, co się z nim dzieje. A, on coś w garażu się z nim stało. Ktoś sobie nie radzi, biedaczyna w garażu. Aha. No co ogarnął teraz? Nie. A, on cały czas spiny robi, bo nie ogarnia, jak wyjechać z tego garażu. Okej, okej. Okej. <laughs> To już wiem, co się stało. Okej. No niestety, smutne życie Forda G T. Mogła być taksówką i nie wytracać prędkości. Dziękuję uprzejmie. Zaraz muszę zbadać ten temat, co tam pani chciała. No niestety, For-, Forda G T przerósł garaż. E, wyjechał! Brawo! Bravissimo! Potem jedno okrążenie w dupę, ale, ale bravissimo! Za wolę walki, jedzie dalej. To jest ostatnie okrążenie, żebym nie odjebał kakaraki, jak to robię <laughs> często. W takich momentach widzę, że gra też dostała boosta prędkości, już mnie tutaj kąsa, żebym czuł jego oddech do samego końca, ale jednak zakręt słaby, słabo wykonany i wypada z gry, kolego. A my mamy wyścig pokonany. Ja sobie tutaj się zatrzymam, spauzuję i zaraz do was mili... I wracamy. Wszystko już wiem, co tam było do zrobienia. To jednak była szybka sprawa. <laughs> Sprawdzenie, czy dana rzecz jest tam, gdzie powinna być. Dobra, a my jedziemy na punkty kontrolne. To będzie bardzo długi odcinek. Już tutaj Toyota się rozkręca, na wyższe obroty wchodzi, żeby zobaczyć tylko napis start. I ruszyliśmy. pięć punktów kontrolnych do zdobycia. Tylko jeden zielony hulkowy pojazd. Eee, dwadzieścia sekund mam do następnego checkpointu. A, to ciekawe. Nie, dobra, to jest to wykonalne na pewno. Szybciej! Jestem. siedem sekund premia czasowa, czterdzieści sekund do następnego checkpointu. To tam naprawdę trzeba zapierdalać tym samochodem. I najlepiej bezbłędnie. Na przykład bez taki, i bez takich rzeczy. <laughs> No i dobra. Independence Day. Ciekawe święto. Ciekawe, czy będzie chyba... Uff.
Uh. No i dobra, elegancko, kolejne punkty zahaczone. Ogólnie taka ciekawostka, jeśli chodzi o, o eventy, które się zbliżają, które organizuję, to będę dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego listopada komentować turniej The Finals. Zezwolenie. Wiem, od której już się to zaczyna, bo dostałem informację. Eee, więc tak, dwudziestego ósmego, dwunasta godzina, o dwunastej do naszego czasu będzie się rozpoczynał event, a dnia następnego, czyli już samy Major, będzie dwudziestego dziewiątego. Kwestia jest tego typu, że cały czas studiuję ich format tej rozgrywki i totalnie, kurwa, ale to totalnie nie, nie wpaja mi się nic do bani, nie? Nie ogarniam go.
District one, be advised.
O, oho.
Associated to street racing with heading.
Oho. Ta, street racing, po prostu jadę, to jest reckless driving bardziej bym nazwał. Racing to się trzeba z kimś ścigać tej. <laughs>
Uh, we don't have an accurate description at this time. We'll try to get that to you shortly.
To, to tylko proszę nie zapomnij podać ceny na spodziewa, ja szukałem tylko definicję na mordę. Dobra, dobra. Dobra, będzie badany temat, będzie badany temat. Zaraz będzie też badany pościg, bo już mnie zaraz wychwycą. O, ale zdążyłem przed oczami spierdolić. <laughs> Miją, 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 Hulk. Hogan. Nie no, Hulk, ten zielony Hulk z Marvela oczywiście. Zobaczymy, czy to jakoś te drifty wy... O, o, dobra, będziemy podrywać. A, oczywiście, że się rozstawił tak, żebym przejechał obok. Mogę go... O, zniknął! <gasps> Ale fuksik! <laughs> Może uda się zrobić. Nie, nie uda się, to na pewno na zakręcie go zrespawni. O, hello. Biały! Dobra, ty, go wyłączyłem od razu, ale beka. To nie jest ścigam, no, będą się pojawiać teraz, super, super. O, do zera mnie już hamuje, jak wjadę w dupę. Co tu się dzieje? Skąd to zwątpienie? Skąd to tyle policji? Dlaczego jesteście w białych korwetach? Ja tu tylko jadę i sprzątam. Dobra, rura. A, czyli dwa checkpointy były krótkie, teraz będę zapitalał w pościgu. No okej, no okej, okej. Już pięć na ogonie, zaraz się zaczną kolczaty pojawiać pewnie. No to tylko kolczatki. Ciekawe, kiedy cross będzie. I mnie jego oddział crossa. Jego oddział, a gdzie jest sam cross? Dobra, rzucam im na banie to nara.
I lost, uh, lost a visual here. Hold on.
Jest Crocs? Nie.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen.
Back on him, he's still running.
No kurwa, wiadomo, że uciekam.
I'm on him.
A, to będzie trudny pościg. Zaraz się kolczaty zostaną. No, już pięciu, dobra, czyli to wymusza na mnie, żebym miał tutaj te auta, spoko. Jakby to jeszcze nabijało od statystyki do notowań, to byłoby git, a to ma jakiś dziwny ten skrypt trochę, bo już próbowałem tak nabijać te przy okazji pościgi i jak tylko kończyłem wyścig, to był reset tych, no, reset kamieni milowych, o, dobrze, znalazłem słowo w porę. Dobra, i robimy hop!
Uh, looks like we're heading in the docks. Uh, you better give those post guys.
O kurde, czy to będzie, dobra, lądowanie telemarkiem na szczęście. O, serio, nie zmieściłem się. Hello! To mi, Lisigracza! A i meta, dobra, zaczyna się chyba najciekawszy fragment tej rozrywki, czyli spierdolando przed nimi.
X-ray seven. Request
Dobra. Jest! Rura!
Uh, alert the supervisor to advise if necessary.
A, wiem co robię źle, wiem co robię źle. Bye bye!
X-ray seven. Going up on Z.
No, muzyka przestała. O! Nie, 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 nie. Papa. Tędy, tędy. Dobra, wyratowane. W undercoverze to fajnie wygląda. Co tu się dzieje? A, dobra, to jest taki kurwa zajazd trochę. No to wy się rozwaliliście. Co jest? <laughs> Nie wiem, co tam było do rozwalenia, że się rozdupceliło to. Papa! O Jezu, get to the chopper. Ja nie chcę z wami pościgać, chcę wyścigi robić w tym odcinku, kurde bele.
Uh, we've got a ten
A co tu się dzieje? A, blokada. No to ja wam zrzucę to. <laughs> Dobra. I teraz jedziemy w prawo. Rura. Ja chyba nawet helikopter jakoś cudem strąciłem czy coś. Kurde, się roi tu od nich. Dajcie mi stąd odjechać i żyć. Opa.
Hey, get around us. All units, uh, alert up ahead. Hey, let's slow this down. Negative. Do not fall out. Keep the pressure on him. We will stop him.
A wy oszukancie. Patrzcie się, cwaniak. No, to jest gdzieś ten. To jest tu? To jest ta myjnia?
Quadrant set up A S A P.
U! Kurwa, zobaczyli mnie. Kurwa. <laughs> Brakowało tak niewiele!
Road six may have gotten away. Stand by.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last on Bayshore Boulevard.
No i sobie odjedzie. Boję się, że jak wrzucę wstecz, to na tej C P nie stoi i mnie zobaczy, dobra.
This is Charlie two four, we're coming in fast, just south of that area. All other Delta units, keep your ears on. Uh, this is two four. Units, uh, suspect spotted west of your position. Redeploy the net.
Ten masz Need for Speed Most Wanted, a z YouTube'a mam. Na YouTube jest mod Redux i on daje ci całą bibliotekę gry. Most Wanted jest Lost Medium. U. Dobra, to jest to. Możesz zdobyć drugą pozycję w czarnej liście. Toru czeka na twój telefon, koleś jeździ McLarenem.
For your call.
Chcesz wiedzieć coś jeszcze? Załatw go, szybko.
Need to say more? Smoke 'em out fast.
W sumie robimy tego bossa? To trochę tych wyścigów, kurwa, jeszcze miał tej. Ile on to miał? Czy zrobiliśmy? A. No dobra, to ewentualnie zrobimy wyścigi, jak będzie trzeba hajs na Razora, bo ja ogólnie jestem gotowy na Razora. Dobra! Robimy bossa! Let's go! Let's go! Boss fight! Boss fight! Boss fight! Jedziemy go. Jedziemy go, Dziokrosa. Dobra. Odpalamy, odrobimy go od razu. No, pięć minut będzie. Kurde, trzy, trzy. Albo nie, dobra. Zrobimy tak, toru zrobimy w następnym odcinku, bo to tak już mi się zbliża czas, to zrobimy jeszcze jeden wyścig. Tak, żeby był zrobiony czas. Ten dłuższy jakiś walniemy. To jest ten sam, tylko... O nie, tylko odbity. Dobra, to walić, to zrobimy to też długie. Kurwa. Same długie wyścigi. Dobra, zrobimy tego, jedziemy. Zrobimy tego. Pisałem sobie tak, na YouTube Need for Speed Redux, tam sobie miałem ten. Jest to sama trasa czasem? A nie, to stąd uciekałem, to jest przedłużenie tamtej trasy. Może się uda hita szóstkę wbić, to będzie ciekawe doświadczenie. Jeszcze ten wyścig, osiem checkpointów. Yy, I wtedy co, zamkniemy odcinek i zaczniemy od bicia bossa i szykowania auta na Razora. To już sobie sam będę to malować, więc tamten był ostatni odcinek z malowania. A my w międzyczasie checkpointy. Liczę na to, że nie pojawi się żadna jednostka pościgowa i nie zepsuje mi tego wieczoru. Jak na miasto to dużo bramek płatniczych mają, nie? A, a masz dupala. A dobra, to jest więzienie, to może dlatego to jakoś jest... To jest jakoś wjazd chyba na to więzienie? Nie. Czasami wyjeżdżali od lewej strony, nie wiem gdzie jest ten skrót.
Oni mi tu od lewej strony często wjeżdżali, więc tu jest, jest jakieś... Musiałem zobaczyć. No dobra, nieważne. E, ważne jest to, że musimy dojechać do checkpointu. <laughs> To był zwykły dzień, kiedy zielona Toyota postanowiła do checkpointu. Hop! Tory N C P N, mordo! Ja tu mogę jakoś szukać? Nie, to sprytnie zrobili, o, proszę bardzo, to zakręt stąd, tamten stamtąd. Jedziemy. Taki oddział Kroksa by się przydał, co? Zobaczyć. Pewnie tak zrobię to odcinek dodatkowy, gdzie będę maksymalnie próbował pościgu wyciągnąć jak najwięcej. Hop! No i tutaj lewa, prawa. I teraz dzida prosto, jeszcze zostało pięć checkpointów. Samochód mamy tak bardzo sklejony do podłogi, że... Tutaj kurde, to, no to auto jest bardzo dobrze zrobione. Jesteśmy gotowi, że tak można powiedzieć, na tego bóla. To robię tylko dlatego, żeby podtrzymać jeszcze odcineczek do dwudziestu minut. <laughs> Są jakieś narzucone te, taktyczne, nie? Kurwa, ten korek w tym mieście. Ech. Czemu prawym pasem nie jedziesz tą betoniarnią? To za brak kultury drivingu. Tutaj prawo. I tutaj lewo. Tutaj prawo. A tutaj prosto. <laughs> I my go skrótem robimy jak. Minutka do zrobienia. Ciekawe czy... Nie, ty, czekaj, Kuru chyba. Kuru S przeszedł Need for Speed Most Wanteda stokowym golfem. Z tego co pamiętam, to był wyczyn. Myk. O, no i wracamy tutaj, jesteśmy. Spoczko, spoczko. Teraz o, jakaś krótka przełęcz tutaj do następnego checkpointu i zostały nam jeszcze tylko dwa checkpointy. Ała, przepraszam. Tak chyba na mapie było, znaczy, przepraszam, przepraszam, tu się jedzie. <laughs> Ja nie chciał. Dobra, tutaj zaskakujemy i dzida. Nasz ogr. Oger. I ostatni checkpoint, minuta do niego, no, klasycznie. Dobrze, że pościg się nie załącza i nie ma tolenia na, na radiu. Chciałem sobie na spokojnie dojechać, ten odcinek skończyć. Pętla autobusowa. Nie, to jest... O, o, się wkleiłem, dobra. A się wkleiłem.
Ja potrafię maksa już wyciągnąć na tym. A, to już jest tutaj, dobra. No to miło, sympatycznie. Ile go robiliśmy? trzy minuty albo cztery nawet. I myk! Dobra, ile czasu nam to zajęło? cztery minuty. Kurde, długie te wyścigi jak cholera. No dobra, ale pora przejść do zakończenia. <laughs> Pora przejść do zakończenia tego odcinka. W następnym odcinku na pewno podejmiemy się już robienia byka. I zobaczymy, jak to tam się rozkłada. Może jeszcze wrócimy do tych jego dwóch wyścigów, trzech, ale osobiście e, uważam, że nie potrzebuję, bo w tej grze mam od siana od cholery. Jakbym chciał auto zmieniać, to spoko, no ale sobie narzuciłem, że gram jednym samochodem, góra dwoma. A nawet jeśli chciałbym kasę, to mam od cholery samochodów z bossów do sprzedania, więc tak jestem już na tym etapie rozrywki bardzo bogaty i mogę ominąć. Czy to złe? Nie, jak są wyścigi, kurwa, nudne, to już ten, to już nie ma co, nie? Tylko brać się za bossów i się na tym skupiać. Dlatego, jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz poniżej, a dla rozwoju tego kanału proszę was tylko o subskrypcję. To byłem ja, to Need for Speed Most Wanted. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć i czołem.